Ostatnim etapem, przygotowując raport, jest jego publikacja w zależności od trybu, w jakim pracujemy. W tej prezentacji przejdziemy krok po kroku przez umieszczanie raportu na platformie Microsoft SharePoint. W pierwszej kolejności otwórzmy PS Imago Designer z poziomu aplikacji PS Desktop, wybierając projektowanie raportu, a następnie otwórzmy plik raportu dołączony do tej prezentacji. Jest to gotowy raport zawierający w sobie raporty w dwóch trybach. Pierwszy jako dashboard oraz drugi jako dokument. W górnym menu na zakładce Dashboard mamy kilka możliwości eksportu. Obecny raport możemy wyeksportować do pliku HTML, PDF czy też jako grafikę w formacie PNG. Ostatnią opcją jest możliwość publikowania raportu na platformie Microsoft SharePoint. Skorzystajmy z tej opcji, klikając pierwszą ikonę w sekcji Eksport. Pojawiło się okno logowania. Musimy wskazać adres strony, nazwę i hasło użytkownika oraz wpisać nazwę folderu do publikacji. Ja już mam zapisane ustawienia, które pochodzą z ustawień w centralnej aplikacji PS Desktop. Po sprawdzeniu, czy wszystkie dane do logowania są poprawne, klikam przycisk Publikuj. Raport jest już opublikowany na zasobach Microsoft SharePoint i mogą z niego korzystać inni użytkownicy, którzy mają dostęp do tego folderu. Wróćmy do PS Imago Designera i przejdźmy do raportu w trybie dokument. Raport w takiej formie możemy zapisać do pliku Worda lub PDF, a następnie przekazać innym osobom, które nie posiadają dostępu do Designera. To, co jeszcze jest interesujące, to fakt, że raporty, które mają charakter cykliczny, jak na przykład raporty sprzedażowe, można zautomatyzować. Dzięki temu użytkownicy mający dostęp do folderu na platformie SharePoint zawsze będą mieć dostęp do najnowszej wersji raportu.